Wiesz, dlaczego tak wiele lotnisk na świecie nie przyjmuje Airbusa A trzysta osiemdziesiąt? To nie dlatego, że jest niebezpieczny. Problem jest inny. Ten samolot jest po prostu gigantyczny. A trzysta osiemdziesiąt to największy samolot pasażerski, jaki kiedykolwiek latał. Sama rozpiętość skrzydeł to prawie osiemdziesiąt metrów, a ich powierzchnia wynosi około osiemset pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Teoretycznie można by na nich zaparkować całego Airbusa A trzysta dwadzieścia. Przez to A trzysta osiemdziesiąt potrzebuje znacznie szerszych dróg kołowania niż standardowe odrzutowce. Ale największym problemem nie są wymiary, tylko masa. W pełni załadowany A trzysta osiemdziesiąt waży ponad pięćset sześćdziesiąt ton. W momencie przyziemienia nacisk na nawierzchnię osiąga równowartość setek ton siły na niewielką powierzchnię. Większość pasów i dróg kołowania po prostu nie została zaprojektowana, by wytrzymać takie obciążenia. Jest jeszcze jedna rzecz, o której mało kto myśli. Silniki. Cztery ogromne turbofany generują tak potężny ciąg wsteczny, że mogą przewracać pojazdy obsługi, łamać latarnie i uszkadzać ogrodzenia jak podczas huraganu. Dlatego lotniska nie odmawiają A trzysta osiemdziesiąt. To infrastruktura często nie jest wystarczająco szeroka, wytrzymała ani bezpieczna, by taki kolos mógł na niej normalnie operować.